Medycyna obecnie dysponuje badaniami genetycznymi i serologicznymi, które służą do wykrywania wirusa SARS-CoV-2, czyli choroby COVID-19. Badania genetyczne polegają na wyszukiwaniu materiału genetycznego wirusa, najczęściej w wymazie z jamy nosowo-gardłowej, i są to badania, które potwierdzają czynną infekcję. Natomiast badania serologiczne są to badania, które polegają na wyszukiwaniu przeciwciał, specyficznych przeciwciał przeciwko wirusowi SARS-CoV-2 w naszej krwi i są to badania, które uzupełniają diagnostykę genetyczną na dalszych etapach infekcji. W przypadku wirusa SARS-CoV-2 decydujące znaczenie ma okres infekcji, czyli czas, w którym pobieramy materiał do badania i zwyczajnie cel badania. Jeżeli mówimy o badaniu genetycznym, czyli wykrywaniu materiału genetycznego wirusa, to badanie jest najbardziej czułe między 7 a 14 dniem od kontaktu z patogenem, ponieważ wtedy tego wirusa po prostu jest najwięcej w nabłonku naszych dróg oddechowych i najłatwiej zrobić prawidłowy wymaz. Więc możemy powiedzieć, że wtedy to badanie jest najbardziej skuteczne. Natomiast po tym okresie, po około 14 dniach od kontaktu z patogenem, po około 10 dniach od pojawienia się objawów, pojawiają się w naszym organizmie przeciwciała, których wcześniej nie ma, bo organizm potrzebuje zwyczajnie czasu na to, żeby te przeciwciała wytworzyć, czyli jest to tak zwane okienko serologiczne, które jest obecne w przypadku wszystkich chorób zakaźnych, nie tylko SARS-CoV-2. A więc po tym okresie dwutygodniowym uzupełnieniem są badania serologiczne i wtedy możemy powiedzieć, że to te badania są uzupełnieniem diagnostyki i informują nas o tym, czy mieliśmy kontakt z wirusem, czy też nie. Jeśli chodzi o badania genetyczne, one służą potwierdzeniu tego, co jest tu i teraz, czyli czynnej infekcji. I wtedy przeciwciała robione jakąkolwiek metodą, czy testem kasetkowym, czy z pełnej krwi, będzie badaniem nieskutecznym, ponieważ tych przeciwciał wtedy w ogóle nie ma. Natomiast jeśli chodzi o skuteczność badań serologicznych, to jest jeszcze inna historia, ponieważ rzeczywiście testy kasetkowe, czyli testy przesiewowe, mówi się o tym, że one są nieskuteczne, natomiast nie jest to do końca prawda, ponieważ konstrukcja testu przesiewowego, czyli kasetkowego, polega na tym, że jest on nadczuły, czyli wykrywa jakby więcej zachorowań niż ich jest rzeczywiście, ponieważ założeniem testu przesiewowego jest to, że będzie prowadzona dalsza diagnostyka, więc żeby nie stracić żadnego chorego, on wykrywa również te osoby, które na dzisiaj nie są chore, a mamy tutaj wyniki dodatnie. I tak jest w przypadku wielu testów przesiewowych, w przypadku wirusów HCV czy też innych badań, taka jest po prostu konstrukcja tych testów. Więc jeżeli mówimy o skuteczności takich testów, to właśnie należy sobie zdawać sprawę, do czego one mają służyć i w jakim celu je mamy wykorzystywać i zdawać sobie sprawę z pewnych ograniczeń tych badań, które rzeczywiście są.